Cześć widzu, zanim zaczniemy odcineczek, chciałbym Ci powiedzieć, że zorganizowałem konkurs na moim kanale. Jest to konkurs dla widzów, więc musisz subskrybować kanał. Jest to konkurs na teksturpaka zrobionego przeze mnie, za darmo oczywiście. Jedyne co musisz zrobić, napisać komentarz, dlaczego to Ty miałbyś tego teksturpaka otrzymać. Zostawić łapeczkę pod tym filmem. No i wyniki przedstawię Wam za 2 dni na Discordzie. Trzymajcie się, no i miłego oglądania Wam życzę. Do usłyszenia. Siemaneczko, z tej strony Senpai. Mam dla Wam do przedstawienia teksturpaka, którego zrobiłem na serwer watermc. Chciałbym w tym odcineczku Wam go troszeczkę przedstawić, wytłumaczyć, dlaczego on jest stricte na watermc, bo tam się watery robi i tak dalej. Więc to będzie taki odcineczek troszeczkę dłuższy. Jest to tylko jeden teksturpak. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy, czyli od takich podstawowych bloków, na które się robi watery. Bo to jest takie liście, stone, trawa, obsydian i tak dalej. Na każdym bloku macie tutaj obramówkę. Nie jest ona aż tak rażąca w oczy, ale ją widać, jak się leci, na jaki blok. Najważniejsze są liście, bo zazwyczaj jak lecimy na liście, to giniemy. Tutaj Wam przedstawię mieczyki, koksy i tak dalej. Tutaj luknijcie. Perełka taka jest. Jabłuszka są takie. Łuczek. Tutaj macie jeszcze zbrojki. No i pokażę Wam particlesy jeszcze. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobał, a teraz zapraszam Was do oglądania takiej no, przedstawienia walki, jak się walczy na tym teksturpaku i tak dalej. Także miłego oglądania Wam życzę. Pamiętajcie, zostawcie <clears throat> subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich filmów. A jeżeli Wam się ten film spodoba, to zostawcie łapeczkę, linka do teksturpaka macie na 15 łapeczek w górę. Mam nadzieję, że uda nam się to wbić. No i widzimy się już za niedługo. 24 Water startuje, więc spodziewajcie się filmu w końcu. Długo czekałem na to. Także no, siemanko.
Without you instead.
Life without you instead.